Wolny! Z początku, że był trochę za mały i że nie umiał zrozumieć, że nazywanie kogoś psami źle świadczyło nazywanym. A jo, ja kocham psy. Z pani telefonem jest coś nie tak. Ale co? No przecież, że się połączyła, nie? Ja tam nie widzę mojego numeru. Mnie nie Mnie panią interesował za bardzo. O! Opcje! Mundial... Ja. 2050. To jest. Kiedy to zleciało nie? I reprezentacja śląska! pierwszy na Mundialu. Kiedyś tatusz powiedział: Pięknie, kibicujesz, synku. Pięknie. E, jak można drugie? la. Drug i pieksa na zawsze. O, wezyw mnie, cofają tak, się, nie? Idą w defenzywa, a co do przodku, za czasy. Pani Basia! Pani Basia! No ale tyś tyś jest zaburnikiem. bo wręcz przeciwnie. Nie! Kłaczek Gorgonia. Od 68. No, nie, róbby. Tak, a z